Pamiętam, kiedy wiele lat temu byłem w Holandii, moją uwagę przykuł jeden niezwykły szczegół. Kiedy przyjechaliśmy późnym wieczorem, następnego ranka poszliśmy na spacer do małego miasteczka, będąc ciekawymi, jak wygląda Holandia, jak żyją ludzie, i to, co przykuło moją uwagę, to jeden niezwykły szczegół. Wszystkie domy od frontu miały wielkie okna, okna, które były tak czyste, że wręcz było wrażenie, że one nie istnieją. Ale to, co było takie szczególne, to to, że nie było firanek i każdy mógł popatrzeć do domu, mógł zobaczyć dosłownie na przestrzał przez nie tylko ten jeden pokój, ale inne pokoje. I tak pomyślałem sobie, patrząc na ten obraz, że jest coś takiego, co nazywamy oknem duszy. Oknem duszy, coś, co pozwala spojrzeć jakby do wnętrza człowieka. I tym jest to, kiedy człowiek zaczyna tworzyć poezję. Kiedy człowiek zaczyna pisać wiersze, zaczyna pisać poematy. I nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, ale w Biblii mamy bardzo dużo poezji. I jedną z takich ksiąg poetyckich, niezwykłą księgą, jest Księga Psalmów. Psalmów, które w dużej części są zapisami bardzo osobistych, często intymnych modlitw, które powstawały w wyniku osobistych przeżyć. I autorem bardzo wielu tych modlitw, tych wierszy, tych poematów był Dawid. Dawid, który w Piśmie Świętym został nazwany człowiekiem według Bożego serca, więc kimś, kto może być dla nas bardzo ważnym przykładem, bardzo, bardzo istotną osobą, od którego możemy się nauczyć jego relacji z Bogiem, ale też sposobu przeżywania różnych sytuacji. Ja przyznam szczerze, bardzo lubię psalmy Dawida, bardzo lubię to, w jaki sposób on odkrywa swoje życie przed nami i daje spojrzeć poprzez zdania, które zapisał, które wypowiedział, daje spojrzeć przez te okna duszy do swojego wnętrza. Jest wiele takich niezwykłych miejsc, niezwykłych fragmentów. I dzisiaj chciałbym przeczytać tak naprawdę początek jednego z psalmów, jednego z moich ulubionych psalmów, przyznam szczerze, nie najkrótszych, psalmu 18. Bardzo często psalmy Dawida mają wprowadzenie, jest zapisane, dlaczego ten psalm został napisany, co było powodem, że Dawid modlił się w taki, a nie inny sposób. I ten psalm nosi taki nagłówek: gdy go Pan wyrwał z ręki wszystkich jego wrogów.
Widzimy to ważny moment. Kiedy znamy życie Dawida, poznajemy je, widzimy, że przez wiele, wiele lat Dawid miał realnych wrogów, jego życie było w niebezpieczeństwie. Były takie momenty, gdzie wydawało się, że nie ma żadnych szans na przeżycie. Ale przyszedł taki moment w jego życiu, gdzie wydawało się, że wszystkie przeszkody są usunięte, że wrogowie zostali usunięci. I ten psalm Dawid zaczął w ten sposób. Jest napisane, w tej sytuacji Dawid powiedział: kocham Cię, Boże. To jest niezwykłe. To pokazuje, jaka była osobista relacja Dawida z Bogiem. Dawid wyraża swoją osobistą miłość do Boga, wyraża wdzięczność i dalej po tym tak osobistym, intymnym wyznaniu Dawid zaczyna mówić o tym, kim jest Bóg dla niego. I Dawid mówi: Pan moją skałą, twierdzą i ratunkiem. On moim Bogiem, opoką i ucieczką. On moją tarczą, gwarantem wybawienia i mą warowną wieżą. Jakie niezwykłe nagromadzenie określeń, którymi Dawid oznaczył Boga. Co jest po pierwsze ciekawe, że Dawid tutaj cały czas używa słowa moja. Bóg jest moją mocą, moją skałą, moją twierdzą, moim ratunkiem, moją tarczą, moją opoką, moją warowną wieżą, moim gwarantem wybawienia. To pokazuje, że każde z tych określeń to głębokie przeżycie Dawida z Bogiem. Kiedy Dawid był w sytuacji zagrożenia, kiedy był w sytuacji niepewności, kiedy był w sytuacji, kiedy nie wiedział, co będzie dalej, on odkrywał w Bogu coś niezwykłego. On odkrywał to, że kiedy był słaby, w Bogu znajdował moc. On odkrywał to, że w sytuacji, kiedy wszystko mu się usuwało spod nóg, nagle Bóg stawał się skałą, opoką, na której mógł się oprzeć. Kiedy wydawało się, że tracił nadzieję, on odkrywał to, że Bóg jest gwarantem jego wybawienia i jest tym, u kogo on może zawsze się schronić, zawsze może uciec w jego obecność. I to jest coś niezwykłego, dlatego że widzimy, że to wyznanie miłości, wyznanie niezwykłej relacji Dawida z Bogiem, ono jest wynikiem doświadczenia. Ale to doświadczenie mogło mieć miejsce tylko dlatego, i to jest pewnego rodzaju paradoks, że Dawid znalazł się wielokrotnie w bardzo trudnej sytuacji, bardzo stresowej, krańcowej sytuacji.
Bez tego doświadczenia, bez znalezienia się w trudnej sytuacji, nigdy nie odkryłby w Bogu tym, kim naprawdę Bóg jest i w jaki sposób Bóg może pomóc człowiekowi. Kiedy Dawid znalazł się w trudnym momencie swojego życia, w sytuacji zagrożenia, w sytuacji konfrontacji, w sytuacji, gdzie stanął twarzą w twarz z niebezpieczeństwem czy z wrogiem, wtedy mógł odkryć Boga, który jest mocą, który jest siłą, który jest ucieczką, skałą, opoką, gwarantem wybawienia czy warowną wieżą. I to przyniosło tę świadomość do jego życia, która wzmocniła jego wiarę, jego nadzieję i to, kim on się stał dzięki temu, co przeszedł razem z Bogiem. Nie żyjemy w łatwym czasie. Żyjemy wielokrotnie w sytuacjach, gdzie jesteśmy konfrontowani, gdzie przeżywamy trudne chwile, gdzie nasze osobiste życie, czy życie naszych bliskich, czy podstawy naszej egzystencji są zagrożone. Ale Bóg jest dalej w tym miejscu i jest dla nas tą samą osobą, jaką był dla Dawida. Dawid w psalmie otworzył okna swojej duszy, pokazał nam, przez co przeszedł i w jakim jest miejscu. I to samo każdy z nas może doświadczyć. Chcę cię zachęcić do tego, żebyś sięgnął po Psalm 18, żebyś sięgnął do innych psalmów, żebyś zaczął czytać i zaczął odkrywać, kim Bóg może stać się dla ciebie w tak trudnym czasie. A wtedy będziesz mógł powiedzieć, taki jest mój Bóg.